Witajcie. Ostatnio spełniło się kolejne moje marzenie. Licznik subskrypcji na kanale pokazał 5000. Z tej okazji chciałbym ogłosić dla Was konkurs, w którym każdy z Was będzie mógł wygrać jedną z trzech nagród. Na YouTube jest Was 5000, ale na moim profilu facebookowym niewiele ponad 200. Bardzo chciałbym wejść z Wami w jakąś interakcję. Często chciałbym coś napisać i dotrzeć do większej liczby osób. Dlatego konkurs będzie facebookowy. Jakie mam dla Was nagrody? Długo nad tym myślałem i stwierdziłem, że każda powinna być z innej bajki, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. Pierwszą nagrodą będzie gra 5 sekund. Jest to gra, która zmusi Was do myślenia. Jako że sam mam egzemplarz tej gry w domu, spróbuję Wam zademonstrować, na czym ona polega. Wymień trzy jednostki miary. Kilogram, newton. No, troszkę zabrakło mi czasu. Spróbujmy jeszcze raz. Wymień trzy nazwy krajów w Afryce. Kair, Gabon, Kongo. Jak widzicie, trzeba bardzo szybko myśleć, ale zabawy jest przy tym co niemiara. Bardzo Wam polecam tą grę. Myślę, że ten, kto ją wygra, będzie zadowolony. Drugą nagrodą jest książka. Długo szukałem takiej książki, żeby pasowała do tematyki mojego kanału, ale żeby Was nie znudziła. Wybrałem książkę Tsunami historii. Jeśli podobają Wam się moje filmy, ta książka również powinna Wam się spodobać. Opowiada o tym, jak żywioły natury wpływały na dzieje ludzkości. Przeczytacie w niej o niektórych tematach, które już pojawiały się u mnie na kanale, na przykład o powstaniu Księżyca czy o wulkanie Krakatau, ale także na przykład czy pogoda wpłynęła na wynik bitwy pod Grunwaldem. Jeśli chodzi o trzecią nagrodę, to mam nadzieję, że panowie się nie obrażą, ale ona zostanie rozlosowana wyłącznie wśród pań. A to dlatego, że tych jest zdecydowanie mniej na moim kanale i chciałbym zachęcić je do większej aktywności. Razem z biżuterią Sutasz Aniko chcielibyśmy, aby trzecią nagrodą w tym konkursie był komplet biżuterii kolczyki plus bransoletka. Jest to komplet wykonany techniką haftu sutasz. Więcej prac biżuterii Aniko znajdziecie w opisie filmu. A teraz co trzeba zrobić, żeby zgarnąć którąś z nagród? Po pierwsze, trzeba wejść na mojego Facebooka i polubić profil. Po drugie, udostępnić post z tym filmem. A po trzecie, napisać pod nim komentarz, na jaki temat chcielibyście, żebym nagrał następne filmy. Wiem, że wielu z Was już pisało o swoich propozycjach, jednak chciałbym je wszystkie mieć w jednym miejscu i wiedzieć, które są najbardziej popularne. Macie czas do 23 listopada. Wśród osób, które wykonają te trzy kroki, rozlosuję wcześniej wymienione nagrody. Wyniki ogłoszę w ostatnich dniach listopada. Dzięki i do zobaczenia na Facebooku.